Dom dla dzieci w Owidzu to nazwa, która już teraz wzbudza emocje i symbolizuje przyszłość pełną troski i wsparcia dla najmłodszych. Tak świętowano oficjalne zakończenie inwestycji tej wyjątkowej placówki opiekuńczo-wychowawczej.
Dzisiaj jest szczególny dzień, ponieważ przekazujemy Powiatowemu Centrum Pomocy Rodzinie klucze do inwestycji, która przez ostatnie 2 lata była przedmiotem naszej pracy. Prawie za 3 miliony złotych wybudowaliśmy dom dla dzieci w Owidzu. To miejsce, w którym znajdą swoją przystań i ciepło domu jak najbardziej zbliżonego do tych warunków, które są w domach rodzinnych. 14 dzieci będących w opiece Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Ci ludzie, mali ludzie mają na początku swojego życia bardzo utrudniony start i my chcemy pomóc im, żeby mogli ten proces socjalizacji, edukacji, wychowania przechodzić w jak najlepszych warunkach. Jestem przekonany, że w ten sposób pomożemy nam wszystkim, naszej lokalnej społeczności we wciągnięciu w ten społeczny wir kolejnych dobrych obywateli.
Na dzisiejszej uroczystości nie mogło zabraknąć wyjątkowych prezentów, które stanowią symboliczne otwarcie serca tego miejsca.
Jest to dla nas bardzo ważny, miły dzień i wyjątkowy, ponieważ zakończyła się inwestycja pierwszej i jedynej placówki opiekuńczo-wychowawczej dla dzieci. Dzieci przybędą wtedy, kiedy będziemy mieli wszystkie sprawy formalne dopięte. Uzyskanie oczekiwanej już przez nas pozytywnej opinii Rzecznika Praw Dziecka dla utworzenia tej placówki, a następnie uzyskanie zezwolenia u wojewody pomorskiego na funkcjonowanie tej placówki. Wówczas dopiero możemy wprowadzić dzieci. Placówka przystosowana jest, tak jak prawo nam na to pozwala, dla 14 dzieci powyżej 10 roku życia. Placówka jest placówką koedukacyjną.
Dom dla dzieci w Owidzu to nie tylko budynek, to przede wszystkim miejsce, które oferuje nadzieję i lepszą przyszłość.
Wartość robót budowlanych wynosi ponad 2 300 000 zł. Wartość wyposażenia to 400 tysięcy złotych. Placówka opiekuńczo-wychowawcza to budynek o powierzchni ponad 300 m2. W placówce mieści się 6 sypialni dla dzieci, 5 łazienek, salon z aneksem kuchennym, pokój dyrektora, pokój opiekunów, pokój odwiedzin i pomieszczenia techniczne.
To wydarzenie jest wyrazem ogromnego zaangażowania społeczności, władz lokalnych oraz osób dobrej woli, które wspólnie dążyły do stworzenia miejsca, gdzie dzieci znajdą bezpieczeństwo i ciepło rodzinnego otoczenia.
To było niespełna 3 lata temu, kiedy analizowaliśmy sytuację dzieci z rodzin zastępczych. 3 lata temu mieliśmy 238 dzieci w pieczy zastępczej, z czego około 20 dzieci czekało na umieszczenie zgodnie z postanowieniem sądu. I wtedy właśnie zarząd podjął decyzję, że powinniśmy wybudować placówkę, której jeszcze nigdy w zasobach powiatu starogardzkiego nie było, i taka decyzja została zatwierdzona i zaakceptowana przez radnych Rady Powiatu Starogardzkiego. Rodziny zastępcze, te, które zgłaszają nam chęć przyjęcia do swojej rodziny czy otwarcia drzwi do swoich domów, nie ma tyle, żeby mogły zaspokoić nasze potrzeby. Stąd dzisiejsze zakończenie tej inwestycji i przekazanie jest przez nas po prostu oczekiwane i konieczne.
Otwarcie domu dla dzieci w Owidzu jest już blisko, a towarzyszące mu nadzieje i oczekiwania są ogromne. Ten budynek nie tylko spełni funkcję dachu nad głową, ale przede wszystkim stanie się miejscem, gdzie dzieci odnajdą wsparcie, edukację i miłość. Polecamy również zobaczyć Wielki projekt zakończony oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.